Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Panie Łukaszu. Odpowiadam na Pana pytanie. Czy Mariusz wygra z Łukaszem turniej planszówek na Sylwestra 2021-2022? Ja bym proponowała troszeczkę przekształcić to pytanie na po prostu kto wygra. I wtedy będziemy mieć jeszcze dokładniejszą odpowiedź. Także sobie pozwolę na taką drobną zmianę. Kto wygra turniej planszówek na Sylwestra 2021-2022? 1. Pan Mariusz, czy 2. Pan Łukasz? Kto wygra? Kto wygra turniej planszówek na Sylwestra w tym roku? 1. Pan Mariusz, czy też 2. Pan Łukasz? Kto wygra? Kto wygra turniej planszówek? Czy pan Mariusz? Czy pan Mariusz wygra? Czy pan Łukasz wygra? No, karty są bardzo ciekawe, natomiast wychodzi mi, że wygra pan Łukasz. <laughs> Ale już tutaj interpretujemy, więc tak, jeżeli chodzi o pana Mariusza, co jest na tak trójka monet? Trójka monet oznacza ciągły rozwój, oznacza to, że ktoś robi coś, co kocha, co lubi. To jest bardzo dobra karta w sprawach zawodowo-finansowych, tak? No i również tutaj pan Mariusz będzie się bardzo mocno przygotowywał i będzie bardzo dobrze przygotowany do tej gry i do wygrania. Natomiast co jest na nie kapłanka, jakaś tajemnica. Coś się wydarzy takiego, o czym my nie wiemy, nie mamy pojęcia, zaś to zmieni bieg zdarzeń, tak? Czyli coś się wydarzy, to będzie od losu po prostu, tak? Jakaś sytuacja w kapłance, czy jakaś tajemnica, jakiś sekret, po prostu coś się takiego wydarzy, no i to będzie miało znaczenie w tym aspekcie właśnie, jeżeli chodzi o wygraną pana Mariusza. Coś się po prostu, coś wpłynie na to, że no niestety on najprawdopodobniej, no nie tym razem, tak? Nie wygra. No i karta Rada Królowa Monet. Tutaj ja czuję i widzę z tego, tak, że tutaj wpływ jakby na tę sytuację będzie miała jakaś kobieta. Jakaś kobieta taka istotna, ważna dla pana Mariusza, bliska sercu, tak? Ona jakby tutaj coś się wokół niej będzie kręciło. Być może właśnie ta tajemnica też będzie jej dotyczyła. Natomiast jeżeli nie kobieta, tak, To jeżeli, bo wiadomo, to jest tarot, tak, tutaj są metafory. Jeżeli nie będzie chodziło o kobietę, chociaż czuję, że tak, to oznaczać może też zbiór cech pewien, tak? I to by oznaczało, że pan Mariusz jest człowiekiem stabilnym, który osiąga sukcesy, korzyści majątkowe, niemajątkowe, tak? Który jest po prostu cennym człowiekiem. Natomiast no wygranej jakby tutaj nie ma. Natomiast jeżeli chodzi o pana Łukasza, co jest na tak? Czwórka buław. To jest karta takiej stabilności, domu, rodziny, spokoju. Tutaj nie ma za bardzo rozwoju, tylko jest taka stabilność i poczucie jakby bezpieczeństwa, tak? Co jest na nie król denarów? Tutaj może jakby poprzeszkadzać w tej wygranej jakiś mężczyzna, który no jest też taki stabilny, osiąga sukcesy, bo generalnie tu wyszła królowa monet, a tu król monet, tak? Pragnę zauważyć. To coś tu może mieć jakieś mogło być powiązania, jakieś powinowactwo może. Natomiast tutaj w przeszkodzie stoi król denarów, czyli no jakiś mężczyzna może mu poprzeszkadzać, być może właśnie pan Mariusz, tak? Natomiast no w tej wygranej, tak? Będzie ktoś przeszkadzał, coś tu takiego się wydarzy. No ale karta rada, karta gwiazdy, czyli karta spełnionych marzeń. Uwielbiam tę kartę, więc jeżeli się pojawia, to zawsze mi potwierdza, tak, daną tezę. Odpowiada twierdząco, odpowiada pozytywnie na każde pytanie. Karta spełnionych marzeń, zrealizowanych planów. Także no cóż, śmiem twierdzić, że pan Łukasz wygra jednak ten pojedynek. Natomiast no, uważam, że będą po prostu iść, że tak powiem, łeb w łeb, tak? Że bo pana Mariusza też są bardzo dobre karty, tylko jakaś tajemnica, no jakaś tajemnica. Coś się wydarzy takiego, niezależne od nikogo, od niczego, że po prostu będzie miał wpływ na poczynania pana Mariusza. Zaś u pana Łukasza, no, spełnienie marzeń jest gwiazda, jest wygrana. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego, co najlepsze. Życzę wygranej i panu Mariuszowi, i panu Łukaszowi. Dziękuję za zaufanie, życzę miłego dnia. Do zobaczenia, do usłyszenia.